Witam, witam, ja nazywam się Remboox, a to jest Dying Light, umierające światełko. Widzowie, mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna. Sprawdzałem, czy wszystko się nagrywa. Widzowie, Dying Light, po prostu. Gram na laptopie. Jak już widzicie, mam lagi na kamerce i nie jest najpłynniej, jakość też nie jest dobra. Wiem, lecz ja już po prostu mam na to wywalone, jeżeli się pogorszy, to serii nie zobaczycie. Ale muszę grę ściszyć jednak trochę. I co, mam nadzieję, że seria wam się, mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Gramy, gramy w rozegraj kampanię. Nowa gra. E, jako iż, że nic nie pamiętam w ogóle z tej gry. Znaczy, pamiętam, ale są takie fragmenty, których nie pamiętam, dlatego sobie zostawię na tryb fabularny. I gdzieś jak może w środku fabuły spróbuję zmienić ten tryb, jakby na trochę wyższy. I co? Wybieram. Dlatego, którzy chcą cieszyć się fabułą i eksploracją, nie martwiąc się zbytnio o przetrwanie. Jeśli silniejsi, wytrzymalsi, zarażeni stanowią jeszcze zagrożenie, a noce są krótsze. Miłego pobytu w Harran. To na początek, jako że w sumie też gram sam, to wolę to zrobić sam.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Aran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Skok za dziesięć sekund.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Au.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga.
Do tyłu! Do tyłu! Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
O kurde. Zapomniałem totalnie o tej cutscence, w ogóle sorry, jestem taki niebieski. Ale nie mogłem sobie dobrać zbytnio dobrego oświetlenia, więc no. Muszę na razie przy tym, przy takim czymś zostać. Mam nadzieję, że tu nic nie widać zbytnio. Miasto Haran, znajdź Sulejmana i zdobądź plik. Zawarty plik, w pliku opis procesu jest niekompletny i jeśli zastosuje się go w obecnej postaci, niebezpieczny, każde użycie będzie oznaczać wiele ofiar w ludziach. Plik należy koniecznie odzyskać. Wejdź do menu opcji i ustaw rozgrywkę kooperacyjną jako publiczną lub prywatną, połącz siły z innymi graczami i rozwalcz, razem zwalcz się z epidemią. Muszę to od razu zmienić, chyba że miała cutscenkę, to sorry.
Sam go uszczypnij.
Boisz się.
Wcale, że nie.
To go uszczypnij.
Mrugnął!
Co?
Znowu mrugnął!
A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
O, już widzę te F P S-y. Już czuję. O Jezus Maria. No wiadomo, nie jest najładniej, ale... No. Okej.
No i mamy miasto Haran. Ostatnio przychodziłem Dying Lighta jakoś rok albo dwa lata temu chyba. Tak, dwa lata temu. Więc fajnie było sobie to odświeżyć oczywiście. Tutaj mamy... Chyba nawet wiem co za miejscówkę. Już tu rozejrzeć. Mogę włączyć radio, lecz nie chcę, bo nie wiem, nie wiem jaka muzyka gra w radio, a nie chcę prawa, praw autorskich potem. Mamy jakieś budynki.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Ja, trochę niemiło. Sorry, że takie ułożenie kamerki, ale nie wiem, gdzie mam tą kamerkę ustawić. Pomarańczowe kółko na minimapie to twój cel. Okej, czyli musimy spotkać się z szefem.
trzydzieści jeden. To twój numer.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Ej, mogę z sobą pogadać? Nie. A, gdyby ktoś pytał, nie będzie Dying Lighta dwójki. Jak już widzicie, mój laptop sobie bardzo dobrze radzi. Bardzo dobrze sobie radzi z Dying Lightem.
trzydzieści jeden
Już jedynką, więc dwójki nie będzie. Dlaczego? Ponieważ boję się, że będzie zbyt ładna grafika. No.
zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
Nie możemy stracić więcej ludzi. Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Hej, gdzie jest pokój sto dziewięćdziesiąt?
Na górze.
Okej, mogę coś, coś jeszcze, dobra.
Dorwał nas po kolei.
Te ładne graffiti jakieś. Jakiegoś ziutka, zater.
Szukam szefa. Jest w środku? A, to ty jesteś trzydziesty pierwszy. Wchodź.
To zaraz wejdę. Mogę jeszcze z kimś pogadać? Mogę jeszcze... A, to jest zablokowane, no dobra. Tutaj. Hełm. Nie mogę wejść. Coś tu się rozejrzymy. Dobra, sorry, musiałem sobie przeminować po prostu na kontrola kucanie, bo mnie nie wytrzymał. Dobra, co jeszcze mamy? Nie, już chyba nic takiego nie mamy ciekawego. No dobra. Mam jakieś plany. Otwórz.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę je odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Ej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Rahim. Przebudzenie. Okej. Teraz.
Nie jestem leniem.
Poszukaj zaginie- zaginionego ocalałego na trzynastym piętrze. Okej. No akurat to pamiętam, ale nie będę wam mówił oczywiście. Siema. Siema. Nie chcę się ze mną przywitać.
Gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro, zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Mm. Nie jest to ciekawy widok.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Okej, dobra. Musimy pomóc jakiemuś ludkowi. Tutaj? O, samo sięgnięcie.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
O cholera. Gdzie ja mam się niby tego kuźwa szukać tutaj? Że w innych tych? Mam alkohol. I gaza. Podobają mi się te dźwięki. Takie ochodzenie, jakby coś miało być. No to popadam w paranoję, co nie? To chyba już... Tu już nic nie ma. A, bo mi się podświetliło, dobra, sorry. Dobra.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Dobra. Fuh, Jezus Maria. Tak, trzeba otworzyć i, żeby otworzyć menu plany i teraz musimy zrobić co? No. Plany. A, apteczka. Okej. Użyj.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
Dostałem dwieście pięćdziesiąt expa.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
Okay. Pomóc z Rahimem.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Pogada ze mną? Nie, okej. Pogada ze mną? Nie, okej.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
Ta.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
No normalnie, nie odświecić człowieku. Przesadzasz, przesadzasz, przesadzasz? Nie, przesadzasz, nie, dobra, będziesz bity, będziesz bity. Mhm. Będziesz bity, zobaczysz. Aż się oplułem. I to jest mój pokój. Ja muszę iść tutaj, dobra. Skrytka. Wskazówka, to jest twoja skrytka. Możesz tu zmieniać stroje, a także przechowywać dowolne przedmioty. Gdy uzyskasz wyższy poziom przetrwania, otrzymasz dostęp do nowych strojów. Okej. A, i mamy po prostu czyste ubranie i mamy egzotyczne, których obecnie nie posiadam. I wątpię, że będę szukał, bo nie mam zamiaru chyba. No dobra.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
Chwila, what? Gdzie mam iść?
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko. Hej, na co czekasz?
Dobra.
Chodź no tu.
Podstawy parkouru. Naciśnij przytrzymaj spację, aby skoczyć i złapać się krawędzi, na którą patrzysz. Pamiętaj, żeby spojrzeć... Nie wiem, że... Scrollem na krawędź, którą chcesz się złapać. Możesz wykonać tak się stojąc, biegnąc lub idąc. A, chyba po prostu chodziło o patrzenie się myszką. Spotkaj się z Rahimem na drugim budynku.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Dobra, to idę. Z tego co wiem, to jak tutaj się jakoś wejdzie... Nie. Nie. Chcę porozmawiać. Widzicie, to, to, to była taka flaga. Ja chcę ją, ja chcę ją mieć. Ja chcę ją mieć. O. Flaga. Gdzie? Ale spadłem. Dobra. Mam coś jeszcze? Nie, chyba nie. No dobra, to idziemy pogadać z Rahimem.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
A, okej.
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie! Możesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
A, ym, śmieszne jest to, że za każdym razem, jak oglądałem tą cutscenkę, czy to u, u jakiegoś brata ciotecznego, czy tam kuzyna, czy u jakiegoś youtubera, czy na swoim własnym gameplayu, na przykład tam już przeszedłem chyba Dying Lighta już trzy razy, jedynkę, to zauważyłem Rahima dopiero teraz po raz pierwszy, że on w ogóle tam faktycznie jest na tym dole. Ja zawsze myślałem, że on po prostu znika po tym, jak spadnie. Okazało się, że on tam dalej jest. Więc to jest fajne.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić. Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
To akurat tego prawie nie skoczyłem.
Nieźle. Jak na nuba.
Okej.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Dobra. Dobra. To sobie tutaj tak wchodzimy. I tak sobie wchodzimy. To sobie wstawiam rękę. Doskakuję.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test.
Chodzę na dół.
Wracaj na dźwig. Po drodze użyj Wszystkiego, czego się da.
Dobra, czyli tak. Idziemy po tych belkach. Idziemy tutaj. Idziemy tutaj. Nie wiem, co on robi z tym dźwigiem. Idziemy tutaj. I to chyba znowu mi teraz wyskoczy.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Nie wiem, co oznacza, ale... No i teraz.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
Mm. No dobra. To wracamy do wieży. Już minęło? Mogę już? Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zapomniałem. Stosy śmieci markizy samochodu, ale przeciwnik, po, przeciwnicy pomogą zamortyzować upadek.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzyny. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Dobra, ale to sobie już zakończymy, widzę, mamy trzydzieści, trzydzieści minut odcinka. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i siemano.